Trening wakacyjny, dzień C. Kompleks z kettlebell szesnaście kilogramów. Kompleks składa się z dziewięciu ćwiczeń, staramy się wykonywać je jedno po drugim, unikając dłuższych przerw, chyba że takie potrzebujemy. Ćwiczenie pierwsze. Goblet squat. Chwyć ketla w ręce i unieś go na wysokości klatki piersiowej. Wykonaj przysiad, cofając biodra oraz obniżając je jak najniżej do ziemi. Pamiętaj, aby trzymać proste plecy. Najczęstsze błędy to garbienie się. Pamiętaj, aby stopy były całe na ziemi. Odrywanie palców i przenoszenie kolan za bardzo do przodu również jest błędem. Przysiad robimy na całych stopach. Ważne jest, aby kolana pracowały szeroko. Łączenie kolan to również błąd. Kolejne ćwiczenie: spacer farmera w nadrzucie. Pamiętaj, aby przy tym ćwiczeniu zacząć od słabszej ręki oraz aby plecy były wyprostowane. Najczęstszym błędem w tego typu ćwiczeniach jest odginanie tułowia w którąś ze stron. Kettlebell swing. Pamiętaj, aby prawidłowo zebrać ketla z ziemi. Kettle musi być przed Tobą i tworzyć trójkąt z Twoimi nogami. Złe zebranie ketla z ziemi powoduje, że ćwiczenie jest wykonywane błędnie. Bardzo ważne jest, aby plecy były wyprostowane. Częstym błędem jest garbienie się i zginanie się w biodrach, zanim kettlebell dotknie naszych bioder. Martwy ciąg jednorącz chwytem walizkowym. W tym ćwiczeniu stopy musisz mieć ustawione nieco bliżej siebie niż przy normalnym martwym ciągu. Dzięki temu łatwiej będzie Ci zachować prostą pozycję. Najczęstszym błędem jest skręcanie tułowia, zginanie go w bok, stawanie za szeroko i praca tułowiem zamiast biodrami oraz, tak jak w zwyczajnym martwym ciągu, garbienie się. Pamiętaj, aby ćwiczenie zacząć od słabszej ręki. Ćwiczenie kończy się i zaczyna w tej samej pozycji.
Spacer farmera jednorącz w chwycie walizkowym. Pamiętaj, aby tułów był wyprostowany. Najczęstszym błędem w tego typu ćwiczeniach jest zginanie tułowia w bok lub odchylanie się do tyłu. Ćwiczenie zaczynamy i kończymy martwym ciągiem w chwycie walizkowym. Zaczynamy zawsze od słabszej kończyny. Kettlebell swing. Pamiętaj, aby zacząć ćwiczenie mając stopy i ketla ułożone w trójkąt. Plecy mamy proste, wypychamy ketla biodrem do przodu. Po skończeniu ćwiczenia odkładamy ketla w ten sam sposób, w który go podnosiliśmy. Side split squat. Stań szeroko i chwyć ketla w ręce. Ugnij jedną nogę i wykonaj na nią przysiad. Pamiętaj, aby ruch zaczynać od wycofania bioder. Bardzo ważne jest, aby utrzymywać proste plecy i aby wypychać kolano nogi uginającej się na zewnątrz. Pięty trzymamy na ziemi. Najczęstszymi błędami jest odrywanie pięty od ziemi, ruch biodrem tylko w dół zamiast w tył oraz koślawienie kolan. Po skończeniu ćwiczenia odkładamy ketla, trzymając proste plecy. Wyciskanie ketla nad głowę. Chwyć ketla jak przy goblet squat i wypchnij go jednym ruchem nad głowę. Pamiętaj, aby ustabilizować tułów. Stoimy mocno na ziemi, brzuch i pośladki mamy spięte, staramy się, aby nasz tułów był w pozycji pionowej. Najczęstszym błędem jest za niskie opuszczanie ketla oraz wyginanie się w tułowiu. Wiosłowanie jednorącz. Podczas wiosłowania jednorącz pamiętaj, aby trzymać tułów wyprostowany. Zaczynamy ruch od ściągnięcia łopatki, łokieć ciągniemy blisko tułowia. Najczęstszym błędem jest garbienie się i przyciąganie ciężarka do klatki piersiowej zamiast do tułowia.